Cześć wam wszystkim. Tutaj Akilis. Witam was w moim pierwszym gameplayu. W ogóle moim pierwszym takim prawowitym, pełnoprawnym filmiku na moim kanale na YouTubie. Pomyślałem, że zacznę sobie kręcić od gry dzieciństwa. Moja gra dzieciństwa pamiętna. <laughs> Adaś i pirat Barnaba. To była gra, ile trzeba było wtedy się namyśleć, będąc 6 czy tam 7-letnim smrodem. Chyba nie mogłem mieć lepszego początku. Dobra, czyli tak. Posłuchamy, co powie papuszka, a potem wam jeszcze przekażę parę informacji początkowych. Pchaj ten obraz.
Posłuchajcie, jaka historia przydarzyła mi się pewnego razu. Wszystko zaczęło się, kiedy u wybrzeża Afryki rozbił się statek piratów. A już następnego ranka w dżungli pojawił się okropny rozbójnik Barnaba. Natychmiast zaczął torturować zwierzęta i wiązać je grubymi linami. Złapał ich bezbronne dzieci, a następnie zamknął je w klatkach, żeby później sprzedać je za grube pieniądze. I wtedy postanowiłem uratować Afrykę przed tym okropnym Barnabą.
Jeden pirat podbił całą Afrykę?
Poleciałem do dużego miasta i poprosiłem o pomoc mojego przyjaciela Adasia, który jest bardzo dzielnym chłopcem.
Tak! Przyjaciel papugi Adaś, 10-letni chłopiec, poradził sobie z piratem.
Adaś powiedział, że nie boi się Barnaby.
Nie, on się nie boi pirata.
Adaś wsiadł do swojego samolotu i polecieliśmy do Afryki.
Adaś ma samolot, taki bogaty. O. Następie...
Afryko, przybywamy.
Czekaj.
Daleko jeszcze zostało?
Długa droga przed nami.
Ach! Jaki głos, matka, już dawno nie słyszałem. Chciałbym podziękować Żurkowi, jeśli to będzie kiedykolwiek oglądał, za to, że pomógł mi odpalić tę grę, bo miałem z nią duże problemy na początku.
Żeby dolecieć do Afryki, trzeba będzie nabrać paliwa. Będzie trzeba zatankować powietrze.
Piksele mi tak nasrały na tym monitorze, że nie mogłem nic zobaczyć, nic nie było widać. A dzięki pomocy Żurka udało mi się tę grę odpalić i będę mógł pograć sobie. A przy okazji zrobić z tego gameplay. Także Żurek, szapoba dla ciebie.
Ostrzegałem cię, żebyś nie wlatywał w chmury.
Jesteś wielki, już nawet ci to powiedziałem. Bez ciebie by to nie powstało.
Kurczę, ale dobra, kontynuując. No, poziom gry nie jest zbyt wymagający, ale... No kurczę, uciekłem ten jeden ten. Kanister spaliłem. Dobra, co wam chciałem powiedzieć? Kurde. Fuck! Jeśli ktoś będzie planował dać mi szansę, to zapowiadam, że w ciągu... No, w ciągu tygodnia, może dwóch, mam zamiar zakręcić pełny gameplay z Dragon Age'a.
Uważaj, prawie nie masz paliwa. Następnym razem zobaczysz, czym kończy się strzelanie do papug.
Skończyło mi się paliwo.
Nie!
A widzisz, przecież cię ostrzegałem.
Co za gówno!
Nie dolecieliśmy do Afryki.
Skończ... Jezus Maria, co za fail. Olać, będę planował zrobić gameplay z całego Dragon Age'a. Nie wiem, ile to będzie odcinków, ale jeśli ktoś miałby ochotę, to już uprzedzam, że będzie.
Afryko! Uważaj, w samolocie jest działo do niszczenia chmur.
W międzyczasie będę rzucał Battlefielda trójkę oczywiście.
Pamiętaj tylko, że przy każdym strzale z działa tracisz paliwo.
Może coś jeszcze zagram, nie wiem.
Próbuj niszczyć chmury, inaczej stracisz paliwo.
To będzie raczej spontan. Ale Dragon Age będzie pewną moją pozycją. No i oczywiście czekamy na październik. Tyle premier, o Jezus. Co się będzie działo w październiku. 5 gier już mam na celowniku, a
To nie są zwykłe chmury. Barnaba wysłał je celowo, żebyśmy nie dolecieli do Afryki.
już zbierałem tu kaskę.
Jeśli zobaczysz kanister z paliwem, postaraj się go złapać.
Dobra, to chyba w sumie dużo więcej wam nie trzeba nic mówić.
Tak nam będzie szło, to nigdy nie dolecimy do Afryki.
No, kto będzie chciał, to da mi szansę, tutaj będzie nadzorował, co się dzieje. Teraz wróćmy do gry. Tak, Adaś, 10 czy tam 12-letni kurczę chłopczyk uratuje Afrykę przed jednym piratem razem ze swoim wiernym druhem papugą.
Wspaniale! Jesteśmy w połowie drogi do Afryki.
Wspaniale. W połowie drogi.
Wkrótce tam będziemy.
O, kurczę. Wybaczcie, jeśli będzie jakiś moment ciszy, ale no wiecie. Nie! Pierwszy filmik.
Pamiętaj, że kiedy miniemy chmury w kształcie krzyża, będzie to oznaczać, że Afryka jest pod nami.
Pierwsze śliwki, robaczywki, jak to się mówi.
Wylądować, kiedy tam dolecimy, przedstawię cię moim przyjaciołom.
Moja babcia tak zwykła mówić.
Jeśli skończy ci się paliwo, będziemy musieli wrócić. Świetna robota. Zuch, chłopie.
Tak. No, mądra papuga, naprawdę, dobra. O, jeszcze mogę wam powiedzieć, że planuję razem z swoim kolegą robić gameplaye z Heroesów Trójki.
Świetna robota. Zuch, chłopie.
I mogę wam zagwarantować, jeśli myślicie, że to będzie nudne, to się przeliczycie. Bo my kumplem potrafimy tak grać w Heroesy, że ostatnio mieliśmy takie śmiechy.
Uważaj, już prawie nie masz paliwa. Łap kanistry z paliwem. Ostrzegałem cię, żebyś nie wlatywał w chmury.
Brzuch mnie tak rozbolał od śmiechu, on tam popuścił w gacie ze śmiechu. To jest... Heroesy z nim to jest coś niesamowitego. O, tak, świetnie, dolecieliśmy.
Hurra! Udało się nam! Wchodzę w dół, leć za mną, no leć!
Hurra. Dobrze. Co? Co to? A, pamiętam.
O, co to?
<laughs> Chmura zastrzeliła moją papugę.
Trzymaj się, złapię cię.
Nie? <clears throat> Przepraszam, ten dubbing jest niesamowity. Co do Medal of Honor Airborne? O!
A tu sami piraci.
Już wiem, co będę kręcił jeszcze.
Au!
O matko! Ej, przed tym się nie da nawet uciec. Jak wyleci spod spodu, to nic pan nie zrobisz. No, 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 no.
Co się ze mną dzieje?
Mam!
Miałem stracić przytomność, a teraz ją odzyskałem.
Straciłem przytomność, ją odzyskałem. Ej, no bez jaj. To jest trudne. <clears throat> Przepraszam. Coś mi tam siedzi w gardle. Noho! Świetnie. Aha! Jak już póki pamiętam. Razem ze swoim bratem, dobra. Razem ze swoim bratem ciotecznym, którego link będziecie mieć w opisie.
Za mną! Widzę już moich przyjaciół.
On też się dopiero raczkuje. Ma tam dwa filmiki chyba na obecną chwilę. Będziemy też planowali robić jakieś wspólne gameplaye, Team Fortress, czy nie wiem, może Hunted Demons Forge, może się uda nam zagrać. <clears throat> Kurczę.
Poznaj moich przyjaciół.
Także jeśli ktoś by chciał, to
A co wy tu robicie, jeśli można zapytać?
niech poczeka.
Próbowaliśmy uwolnić nasze dzieci z rąk Barnaby.
Posłuchajmy.
No i tak to się skończyło.
Czy nie mówiłem wam, żebyście nic beze mnie nie robili?
Już 3 dni jesteśmy bez jedzenia i picia.
Mówiłem wam, żebyście na mnie zaczekali.
Boże święty.
A gdzie jest Barnaba? Może poproszę go, żeby was rozwiązał.
Mówcie, gdzie jest Barnaba?
Jest gdzieś blisko. Pilnuje, żeby nikt nas nie rozwiązał.
Ach, żeby nikt nas nie mógł nakarmić.
To świetnie was pilnuje właśnie, widzę.
A nie mówiłem? Ostrzegałem.
Ej, nie, nie, ten płacz mnie niszczy, dobra. Tu pamiętam, co trzeba zrobić, więc długo nie będziemy myśleć. Idziemy od razu. Znaczy, o! Tu był dzwoneczek. Świetnie. Jest dzwoneczek, niesamowity.
Przyda mi się dzwonek, wezmę go z sobą.
Pewnie! Przyda się dzwonek. Znalazłeś w Afryce dzwonek w kaktusie. To jest... Jest Barnaba. <laughs> Głupi. Zadzwonimy. Dobra. Biegnij. Tak jest. Szybko miecz.
Barnaba wrócił. Nie ma miecza. I znowu pobiegnie. To jest głupi. Jak on chce Afrykę wodzić?
Jeśli nie powiecie mi, kto ukradł moją szablę, nigdy więcej nie zobaczycie swoich dzieci.
Co to jest? Dobra, dzwonimy.
Ktoś tam jest.
Ktoś tu jest. Aha, i nie wiem, jak będzie z regularnością wrzucania materiałów, to raczej będzie wrzucane jak będę mógł.
Pośpiesz się, nadchodzi Barnaba.
Musimy się spieszyć.
Teoretycznie mam teraz wakacje 2 miesiące jeszcze, jestem po maturze <laughs> w tym roku.
Zatrzymaj się w tej chwili, ty podstępny chłopaku.
Ale zobaczymy, jak to będzie z wyjazdami, z paczką. Dobra.
Pośpieszcie się, musimy pierwsi dotrzeć do dżungli.
Uciekamy na Lionie. Pięknie.
Tuż przed dżunglą jest wąwóz, a nad nim most.
Adaś, 10-letni bohater Afryki, przyszły bohater Afryki, ujeżdża lwa.
Jeśli Barnaba pierwszy dotrze do mostu, to go zniszczy. A ten podstępny Barnaba wybrał łatwiejszą drogę.
Bo on myśli. Co za element zręcznościowy w tej grze.
Jesteśmy już w połowie drogi. W oddali widzę dżunglę.
W oddali widzę dżunglę. Dobra, korzystając z okazji, trochę wam zareklamuję kanał mojego brata. Jak już mówiłem, link będzie w opisie. On teraz planuje wrzucić...
Mówiłem wam, żebyście skakali wyżej.
Kurczę... Deus Exa i Max Payne'a, z tego co... Max Payne'a na pewno, Deus Exa nie jestem pewny. Więc jeśli ktoś by chciał, też tam polecam. Czy polecam? Na razie to on jest dupa, a nie youtuber, ale może mu się spodoba, więc idźcie tam.
I jeszcze kawałeczek. Wkrótce zobaczymy most nad wąwozem.
Póki co kontynuujmy pogoń na lwie.
Świetnie. Zdążyliśmy.
Świetnie. Co teraz się dzieje? Dobra. Skończymy animację tą, co teraz będzie i chyba zakończymy na dzisiaj, bo czas nagli. Dobra, zakończymy tą animację, wam pokażę następnym razem, bo tu już mnie czas pogania, widzę.
Hej, mały! Wyłaź stamtąd! Wiem, że się tam chowasz!
Ciszej piracie, dobra, no to tak, dziękuję tym, którzy obejrzeli ten pierwszy materiał.
Musiałem przybiec tu pierwszy. Wrócę poszukać dzieciaka.
Wrzucę drugi może jutro, pojutrze. Myślę, że jutro, jeśli będzie tylko czas. A jeśli kogoś zaciekawiła ta jakże niesamowita gra rozbudowana, to zapraszam. A póki co żegnam się z wami. Na razie.